Bóg i moja podróż w Jego przeszłość. Zanim opowiem o moich doświadczeniach i przeżyciach z przeszłości Boga, chciałbym powiedzieć jedną rzecz. Doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że współczesny intelektualny człowiek oraz świat religijny po prostu nie zaakceptują i nie zrozumieją tej boskiej prawdy. Przypuszczalnie różne religie będą zagubione i zdezorientowane przez tą boską prawdę. Muszę ją jednak głosić, ponieważ przemawiam do przyszłych pokoleń i przyszłej historii. Jeśli zataję coś z boskiej prawdy, wiem doskonale, że będę bardzo za to cierpiał w świecie duchowym, a także i w tym życiu. Nie zniósłbym tego, zwłaszcza że ludzkość nadal żyłaby w duchowej ignorancji, a boska opatrzność nie zostałaby wypełniona przez długi czas. Do czego by mogło to doprowadzić? Cała ludzkość cierpiałaby i nie poznałaby prawdziwej rzeczywistości życia duchowego. Bóg powierzył mi tę misję, a teraz do mnie należy wypełnienie jej w znacznym stopniu na ziemi, aby ludzkość mogła żyć razem jako jedna rodzina na tym świecie. Częścią mojej misji jest usunięcie duchowych przeszkód między Bogiem a ludzkością. Oczywiście wiem, że od dawna zło dominuje nad tą ziemią. Lucyfer, upadły archanioł i inne upadłe światy aniołów kontynuują swoją działalność w świecie duchowym, aby utrudnić ludziom duchową podróż do Boga. Ja również miałem wiele smutnych doświadczeń i musiałem znosić cierpienia i trudności, które Lucyfer wprowadzał do mojego życia przez 30 lat. To blokowało moją pracę duchową w tym czasie. Sprzeciwiał mi się w lesie przez wiele lat. O tożsamości Lucyfera opowiem w specjalnym rozdziale tej książki. Ludzie muszą dowiedzieć się, kim jest Lucyfer i jak upadł, gdy faktycznie powinien rozwijać się w kierunku dobra w świecie duchowym. Ludzkość powinna również dowiedzieć się wszystkiego o jego upadłej naturze i jego nikczemnych działaniach na tym świecie i w świecie duchowym. Bóg trzymał mnie za rękę i podróżowaliśmy pionowo przez ciemną wieczność. Złote światło niczym ogień promieniowało z Bożego Ducha tak intensywnie, że ciemna wieczność była jasno oświetlona. Byłem bardzo blisko Boga i kiedy na Niego spojrzałem, widziałem kształt Jego ducha, Jego oczy, ręce i stopy. Ale była pewna różnica, nie widziałem gałek ocznych. Zamiast tego na ich miejscu promieniowało niezwykle niebieskie światło. Jego zewnętrzna forma była złotym światłem, a jego wewnętrzna forma była światłem niebieskim. Na jego dłoniach nie było palców jak u ludzi czy istot anielskich. Miał jeden kciuk, a pozostałe palce były blisko siebie, podobnie jak w rękawicy bokserskiej. Podobnie było z jego stopami. Duży palec wystawał, a pozostałe były bardzo blisko siebie.
Jest On tak wyjątkową istotą, jakiej nigdy wcześniej nie widziałem w całej wieczności i nie zobaczę w nadchodzącej wieczności. Bóg spojrzał na mnie i powiedział: wejdź we mnie. Te doświadczenia, które chcę, żebyś przeżył, możesz mieć tylko będąc we mnie. Wszedłem w duchową formę Boga. O ludzie, zobaczyłem, że wewnątrz Boga wieczność rozświetlona była niebieskim światłem. W Bogu panuje absolutny pokój i absolutna wolność. Jest w nim tak wiele miłości. Jeśli sumuje się całą miłość wszystkich rodziców ludzi, aniołów i innych istot, którą mają dla swoich dzieci, jest to tylko kropla wody w porównaniu z miłością Boga do Jego dzieci. Boża miłość jest jak ocean bez końca. To mistyczna tajemnica, którą ludzkość i wszystkie inne istoty muszą odkryć poprzez własne doświadczenia w Bogu. Wiem absolutnie, że jest to wieczny dom i cel wszystkich ludzi. Trudno mi wyrazić słowami to, czego doświadcza w tej chwili moje serce i dusza. Bóg jest nie tylko prawdziwą miłością. Tam, gdzie prawdziwa miłość staje się mistyczna i traci swoje zmysły, zaczyna się sam Bóg. Kiedy byłem wewnątrz Bożego Ducha, podróżowaliśmy z wielokrotną prędkością światła. Widziałem, jak zewnętrzne złote światło Boga zniknęło, pozostawiając tylko Jego wewnętrzne niebieskie światło. Potem nadszedł moment, w którym nawet i to niebieskie światło opuściło duchową formę Boga. Obserwowałem i doświadczałem, jak duch Boga powoli przemieszczał się w głąb ciemnego dymu i w końcu został otoczony całkowitą ciemnością. W tej ciemnej wieczności nie można było nic poczuć ani zobaczyć. Był tylko duch i dusza Boga. Nie było nic do usłyszenia poza powolnym ruchem Bożego Ducha. Weszliśmy w jeszcze głębszą ciemność i tutaj zniknęła również duchowa forma Boga. Krzyknąłem: o moi prawdziwi rodzice, o mój Boże, czy jesteś tutaj w tej ciemnej wieczności? Usłyszałem głos Boga. Wytrzymaj, mój synu, nie zgubię cię w tej ciemnej wieczności. Jak mogę wyjaśnić ludziom, że wszedłem do takiego obszaru ciemności, w którym istniała tylko świadomość Boga? W tej bardzo mrocznej wieczności byłem w stanie doświadczyć trzech rzeczy. W przeszłości świadomość Boga była w całkowitej samotności i pustce. Panował niewyobrażalny smutek, ponieważ istniało uczucie miłości, ale nie było nikogo, kto mógłby je odwzajemnić. To doświadczenie uświadomiło mi jedno. Kiedy pewnego dnia cała ludzkość, wszyscy aniołowie i inne istoty powrócą do Boga w jedności, nadejdzie taki moment w przyszłości, w którym będziemy mogli uwolnić Boga od Jego samotności, pustki i smutku.
Nasz Ojciec był zawsze sam i ostatecznie stworzył nas jako swoich partnerów miłości, jako swoje dzieci. Smutek Boga był głęboko zakorzeniony i sięgał daleko w ciemną wieczność. Doświadczenie, że miłość Boga już wtedy istniała, ale nie było nikogo, kto mógłby ją odwzajemnić, muszą przeżyć prawdziwe dzieci Boga, aby zrozumiały, dlaczego Bóg tak długo i cierpliwie czekał, aby stworzyć swój ideał. Jako rodzina Boża dowiemy się, dlaczego istniał taki okres czasu, w którym Bóg był tak samotny. Stwórca wyjawił mi tę tajemnicę, a jako przedstawiciel Jego serca mogę ujawnić ją ludzkości. Był czas w przeszłości Boga, kiedy naprawdę jeszcze nie wiedział, jak stworzyć swojego partnera miłości. Kiedy Bóg w końcu wyszedł z etapu ciemności, stworzył światło dla swoich ukochanych. Mieli oni żyć w głębokiej miłości Boga, uwolnić Go od Jego pustki i kochać Go bezwarunkowo jako partnera. Ludzie i świat aniołów nie spełnili Bożych oczekiwań. Zamiast tego złamali serce Bogu. Porzucili Go i sprowadzili na Niego smutek, ból i cierpienie. Więcej szczegółów na ten temat wyjaśnię w rozdziale poświęconym upadkowi ludzi wraz z Lucyferem w świecie duchowym. Lucyfer odgrywa w tym kluczową rolę poprzez swoje nikczemne działania. W rozdziale Tożsamość szatana Lucyfera w świecie aniołów i dżinów oraz upadek ludzi wraz z Lucyferem opowiem więcej o boskiej prawdzie i o tym, dlaczego Bóg miłości nie ingeruje w wolność sumienia i miłość ludzi oraz aniołów. Teraz wracam do mojego pierwotnego tematu. Bóg zaprowadził mnie poza etap swojej świadomości. Tutaj zdałem sobie sprawę, że z ludzkiego punktu widzenia Bogu zajęło wręcz niewyobrażalnie dużo czasu przejście z jednego etapu do drugiego. Musimy pamiętać, że dla Boga czas wtedy nie istniał. On stoi ponad czasem i przestrzenią. Podczas gdy Bóg zabrał mnie do czasu, gdy nie był jeszcze świadomy swojego istnienia, dowiedziałem się, że od czasu osiągnięcia własnej świadomości każdy proces rozwoju przebiegał w trzech etapach, które symbolicznie postrzegane są jako wieczór, noc i poranek. Wieczór oznacza okres czasu, w którym Bóg zaczął zbliżać się do swojego ideału. Noc można porównać do okresu, w którym Bóg cierpliwie czekał, ale nie mógł ingerować w proces rozwoju. Poranek zaś symbolizuje czas, w którym nastąpiła realizacja. Innymi słowy, był to rozwój poprzez etapy formowania się, wzrostu aż do ukończenia. Każdy etap tego rozwoju wymagał niemal nieograniczoną ilość czasu.
Następnie Bóg zabrał mnie w najgłębszą ciemność, gdzie mogłem poczuć i obserwować ruch bardzo ciemnych komórek elementarnych materii duchowej. Bóg oznajmił: to tutaj rozpoczął się duchowy, mechaniczny proces mojej świadomości. Potem nastąpił etap, w którym osiągnąłem świadomość i zacząłem wszystko rozwijać. Dlatego jestem pierwszym źródłem wieczności. Bóg dodał: światło pochodzi ode mnie, dlatego trwać będzie wiecznie. Musiałem zastosować siłę zasad, ponieważ ta najciemniejsza materia nie poszła ze mną na kompromis. Dlatego wszystkie zewnętrzne istnienia materialne żyją tylko przez pewien czas. Nawet zewnętrzny wszechświat nie istnieje wiecznie. Ale ja mogę tworzyć energię wciąż na nowo. Zawsze pamiętaj, życie wieczne będzie trwało wiecznie, ponieważ ja jestem wiecznym generatorem. To właśnie Bóg, Ojciec Niebieski, pozwolił mi zaobserwować swoje istnienie. Byłem w stanie doświadczyć, jakie uczucia miał Bóg na każdym etapie. Wiem, że to, co piszę, może prowadzić do wielu dyskusji naukowych. Nie wolno nam jednak zapominać o jednym. Sama prawda również wymaga obserwacji i doświadczenia.